Witam, tu dragonphis, a razem ze mną jest Trance.
Siema.
I razem z nami jest gra Battlefield 1942 Classic i zaprezentujemy wam naszą rozgrywkę. Także zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że będę miał jakiś samolocik. O ile mi żaden głupi bot nie zajebie.
A w ogóle ja mogę dodać do ulubionych ten serwer. Mi będzie szybciej znaleźć.
O Jezu! Jezu, kładź się! Zabił mnie bot, przejechał mnie samolotem. Bardzo fajnie. Cieszę się z tego. I nawet desantówki podjebali, nie?
Nie masz samolotu ani nic?
Nie, niestety. Ale mam desantówkę, idzie ze mną?
Jo, to czekaj, wejdę tylko. O ile mnie nie wywali.
Aha, bo cię jeszcze nie ma. Dobra, to ja będę tutaj.
Nie, czekaj, czekaj, zaraz, o, już jestem.
Dobrze.
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Haha, w przeciwnej drużynie. <laughs>
No dobra, ich jest więcej.
Nie no, przenieś się, bo jest jednego mniej. O. I na lotniskowcu, nie?
Kurwa, teraz nie wiem, który samolot.
Na lotniskowcu, ten po prawej, ten po prawej.
Statek. Aha, ten po prawej, dobra.
Bo ten drugi to jest łódź podwodna, nie?
Chyba. Dobrze?
No za tobą jestem. Za tobą w łodzi jestem.
Aha, widzę, widzę.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
No tu.
W środku?
No czemu? <laughs> W ogóle opuściłem się...
Jezu, to wyglądało. Myślałem, że zaraz się utopię, nie?
No, opuściłem się desantówką, a ty zostałeś w górze. Ty, no weź wejdź do tej naduś E.
Aha, w sensie do karabinu.
No. I teraz można płynąć.
O, samolot, nie nasz. To nie nasz, to nie nasz.
No to wal, bo te samoloty są słabe.
No wiem, wiem. No.
Leci tu, tu leci, widzisz?
Czekaj, widzę. Aha, tu. Wstaję. Czekaj, teraz ten. A, nie, bo on tak w prawo ten. To weź tak, kurde. Weź kółko zrób, o.
Płynę tam. Kółko? A nie płyniemy na ląd po lotnisko?
Już. To nie, dobra, to tak, bo chciałem tylko po prostu, żeby... Nasz? Nie nasz, nasz.
To chyba nie nasz, wiesz?
Niebieski nasz.
Aha. Tak dziwnie stał, nie?
Ja. A, biorę asalta. Pierdzielę to.
Dobra, lotnisko prawdopodobnie będzie nasze.
Mhm.
O, już się szerzy. Znaczy przejmuje, nie?
Jo.
Jesteś tu? Jesteś. O, uważaj! No.
Drugi.
Gdzie?
Bo oni mostem przeszli.
Dobra, leżę. Ogarnąłeś dwóch, widzę.
Jo.
Jeszcze ktoś tu musi być, bo nie możemy przejąć.
No.
Zobaczę w budynku.
I leży! Jaki kutas!
Gdzie leży?
No leżał sobie centralnie przy ścianie, nie?
Aha. A to już ostatni chyba był, co?
O! Ale z daleka mnie sprzątnął.
Gdzie był?
Mostem jak idziesz.
Aha, widzę. O Jezus! Ja pierdzielę, ile ich tam lata. A ja nie mam granatów, bo jestem inżynierem. Ale to spieprzyłem. Ale lotnisko nasze, to zdążę samolot wziąć.
No właśnie ja go biorę. Jest dwuosobowy, no to wiesz.
Oż ty. To poczekasz na mnie, ja już jeepem jadę, to będzie szybko. Czekaj, z której to strony było?
A nie, bo ja jestem na lotniskowcu.
Aha. A u nas się samoloty... Aha, są, dobra. Myślałem, że się nie pokazały jeszcze. Mam nadzieję, że mi dadzą wystartować chociaż, co?
Ja. No uważaj! Jezu, zahaczył mnie jełop jebany.
Kurde, mam torpedowca. Szkoda. Ja pierdzielę, ile tu Japońców jest, nie? Zaraz ich sprzątnę.
No co za debil, haczy mnie. Musi tak latać za mną.
Wyszarzyli nam lotnisko.
Nie. Dobra, ja mniej więcej wiem, gdzie jesteś.
No jestem samolotem, nie widzisz mnie.
Ja. A. Dobra.
Desantówki nie płyną nigdzie.
Ta APC to nasi?
O, tu jest jedna.
Dostali? Nie. Ale ja widzę ich, jaka grupka tam ich jest, nie?
Nie wiem. Ja tą desantówkę bym chciał ściągnąć.
Ja pierdzielę szmaty jedne.
A, źle się ustawiłem do tego. Przejęli to lotnisko.
Wiem, widzę, bo tam jest ich od groma, nie?
A, zaraz to odbijemy. Cholera, no! Co nawrót, no to ominę tą desantówkę, nie mogę jej zdjąć.
Gdzie oni są, gdzie oni są? Je! Jak to możliwe? A, dotknąłem się rakietą, czaisz?
A, tak samo miałem. Dobra, ta desantówka dopłynęła, to <laughs> lecę na lotnisko. Tylko mam, kurde, torpedowca.
Ty tak krążysz nad tym lotniskiem?
No, no, pozabijam tam piechotę.
No, no. O, siadasz ze mną? Ja idę ogólnie już zdobyć to lotnisko, nie?
O, widzę jakiegoś kolesia, dymiącego się na dodatek. Nie wybuchaj, gościu, daj mi się zabić. Ach. Kurde, mam plecy.
Nie.
Kamikadze będzie. Mogłem wysiąść.
Jak to masz plecy?
Ale nie, <laughs> no skąd?
Nie masz pleców. A nie, masz.
Cholera. Jest jakiś samolot na lotniskowcu?
No, już nie. <laughs> O dobra, to są nasze gnojki.
Widzę. O, jest, jest, jest. O, widzę zero, jak się dymi. Muszę je ściągnąć.
O Jezu! 9-9. Szmaty. Ile ich tu jest, ty? Ja...
Na lotnisku?
Jezu, dzicha mnie
Dobrze, z granata tam ogarnąłeś. Ale na lotnisku oni są?
Nie, nie, oni są przy moście. W swojej bazie tam przy antenie.
Nie! Hu!
Zahaczy? Nie, o, minąłeś to.
Dobrze, nie?
Jo. Dobra, chyba wezmę inżyniera i naprawię sobie jeepa.
Gdzie to zero poleciało?
No nie, i wybuchło.
Nie, już. O, jest, widzę. Kurde, znowu się minę z nim. A jest kolejne, to to wezmę. On ma strzelca. Ale mnie ściągnął. Ku! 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 Kurwa! Jest, udało się, udało się.
<laughs> Kurwa!
Udało się, żyje, nie? Ale niepotrzebnie w sumie.
Moje gardło.
Ale żyje. Więc nie jest źle. Tylko zanim dopłynę do brzegu, no to będzie mi życie odbierało.
No jak mnie trafił.
Kurde, a to zero sobie cały czas lata, nie? Ono takie dymiące.
Jest, lataj i do wody. <laughs> Do wody śmierdzieli. Wykąp się.
Jezu, tu tyle tych Japońców lata. A ich nie ściągnąłem. Żadnego. Chyba czas na AA. Tu jest bliziutko.
Czas to wyszarzyć, kurwa. Ja wiem, gdzie oni są, większość tych desantówek, nie? Tych japońskich. Widzisz, tam jest ta flaga japońska, nie zawsze tak, nie?
Oni są po przeciwnej stronie, gdzie my? Po drugiej stronie wyspy mają port. Znaczy port. Wiesz, lotniskowiec.
No, no.
No przed chwilą tyle ich tu latało, teraz nic, nie? Jak w AA siedzę. O, jest. Zabił mnie! Tylko widziałem, jak takie dwie bomby lecą, nie? On nic chyba nie dostawał. Nie, zabiłem go. Dobra.
No bo...
Ale te bomby zdążył spuścić, nie? Boże, lotnisko straciliśmy. Daj spokój. Zobaczę. O, jest.
Jo, teraz widzę, że dopiero coś.
Nawet to nie jest torpedowiec, więc...
Co za gnojki, ja jestem na wyspie. Dobra, jadę APC-tem. Ta japońska szybko popierdziela.
Jo, tak wiesz. Przyzwoicie całkiem.
Czy to jest nasze APC to? Wygląda na naszą.
Tak, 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 to ja, to ja.
O, ho, ho, widzę taką grupkę fajnych ludzi.
No to dobrze, bo już jadę im pierdolić.
Widzę. Widzę to zero. Nie, to jest nasz. SBD. Ale jest desantówka fajna.
Ktoś tu chyba jest, jeszcze nie. To jeden gościu był?
Gdzie?
Jo, dobra, zdobyłem lotnisko. Tylko jeden gościu był. Biorę samolot.
Ło! Zabił mnie. Myślałem, że się rozbiłem. To już lepsze to niż jakaś bezsensowna śmierć. Oj, jest dwuosobowy?
Jest.
Czekaj na mnie, idę tu na wprost.
Szybko, bo tu jedzie G.
No jedź, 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 jedź.
Ha. No to ty, ja wolę, jak ty latasz.
No to jedź i potem się zamienimy szybko. Albo dobra, bo tak nie da rady, bo musisz wysiąść.
Aha.
Leci zero, więc nie dostaliśmy.
O.
O, patrz jaki cel! Idealnie się wystawił, nie?
Ja tam pleców będę pilnował. Jest, jest gnój. To nie nasz, to nie nasz.
Dogonimy go zaraz.
Wyżej, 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 o wyżej. Kurde.
Ło, następny!
No mówię ci, o niego mi chodziło. Gdzie on jest?
Zabiję go zaraz.
Strącisz chuja?
Mhm. Postaram się. Boże, centralnie przed nim nawalam.
Weź robię tam to lotnisko.
No nie mogę go trafić. Co jest? Klątwa let's play.
Ty tam jest samolot. No,
No dalej. Boże, co jest?
ty, kurwa, ktoś do nas nawala.
Ale on jest zwrotny, nie?
Aha, tam nawala te desantówy. Ogon mamy.
Dobra, dobra, dostał już. Już prawie go strąciłem.
Dobra, tylko uważaj, bo z przodu teraz jak tak lecisz, gdzieś powinien być samolot.
Kurde, w drugą stronę skręć. No gdzie on jest?
Ty, no.
Zgubiłem go.
Nawalają ci z tych desantówek.
Dobra, to zajmijmy się desantówkami. O, rozbił się.
I
Cholera! A to było żałosne. Troszkę. Ale wyspa nasza, także możemy się bawić troszkę.
jak coś to na lotnisko możesz, nie?
Dobra. No właśnie jestem. Tu zaraz się pokażę ten samolot, co go spieprzyliśmy. A tymczasem wejdę sobie do AA może. Chociaż żadnego samolotu na niebie nie widzę.
Okej.
Jest, są.
Są samoloty, czy...
Samoloty latają.
Aha.
Tutaj koło ciebie tam.
Nie widzę nic.
A, będę ci skazywał lufą. Dobra, wsiadaj.
Chcesz prowadzić?
Nie.
No dobra. Teraz pójdzie lepiej. <laughs> Runda numer 37. Czy próba?
O, u góry są. Samolot. Cześć, skręć, skręć.
O.
A, myślałem, że ja wyrobiłem ogon mamy.
Zajmijmy się desantówkami może.
Dobra, bo ja tu A nie, to nasze. <laughs>
Nie dostał. Dobra, zrobimy mały nawrót. Mamy ogon.
Nie, nie, to desantówki z karabinu tam nawalają.
Aha.
Bo jeden samolot tam koło nich co krąży, koło tych desantówek, to są nasze, nie? A, jednak ogon mamy.
Dobra, już po desantówce jednej.
Jezu.
To jest kolejna, ale nie trafię i tak.
Ale to szarp, jak ja nie lubię, jak ja widzę ten ogień z karabinu, bo nic nie widzę wtedy.
Ła! Przepraszam. Nie róbmy tak, bo ja tylko punkty tracę.
A no jo, faktycznie. No to idź na lotniskowiec, a ja na lotnisko, wejść w swój samolot, a ja ten...
Kurde, no spieprzyłem. No dobra. No u mnie już jeden czeka. Tylko to zero, no Boże, ja widzę ciągle dymiące się samoloty japońskie, nie?
No, ja to samo.
W ogóle ty mówiłeś, że pójdziesz na lotniskowiec, a patrzę, na lotnisku startujesz, nie?
Mówię, że ty masz iść.
No to już za późno. Zestrzelę cię z AA.
A! Rozwalił mnie.
Widziałem właśnie, że wyskoczyłeś. No spokojnie, pomszczę cię. Gdzieś go tam widziałem.
<laughs> Dobra, ja wolę dednąć, bo ja zanim dopłynę, to kij w oko.
Gdzieś go tam widziałem.
Będę się... Dobra, to ja na lotniskowiec wtedy.
No dobra. Bo on tu się zaraz pokaże, ten samolot, nie?
Mówisz?
O, już jest. Ale to jest torpedowiec? Nie, to jest SBD, więc... Zaraz kliknąć jedynkę, nadusiłem F1 i przerwałem nagrywanie. Ale już jest z powrotem. O, widzę cię, jak latasz też.
Gdzie są te małe kurwiszony?
No daję głowę, że dostał.
Czyli przeleciałem nisko nad ziemią i przed chwilą bot do mnie wlazł do samolotu. Znowu punkty...
Samolot masz na lotnisku.
Nie no, już latam. I znowu punkty stracę, bo znając życie, to ja go zabiję, nie?
Kurde, a to naszy.
Bo ze mną się nie lata. <laughs> Ja muszę sam latać.
A! Ogarnąłem to.
Dobra. No, całkiem, całkiem pozytywnie mi idzie to ściąganie tych desantówek. A ile ich tu jest, nie? Oni nie mają wyspy, więc...
Ja idę rozwalać lotnisko, bo to idzie szybko. Ich lotnisko, nie? Tam.
Lotniskowiec?
No ich tam, żeby samolotów nie.
Dobra. Wow.
Tylko nie wiem, który to jest. O Jezu, ktoś mi walnął. A, tam jest jeden. Dobra.
No i nie udało się. A to jest torpeda.
O Jezu, mam ogon!
Nie umiem z tych torped strzelać. Czekaj, może ci pomogę, co?
To właśnie leci w moją stronę. Dobra.
Czekaj, jeszcze jedną desantówkę tylko z tym.
Coś?
Nie.
A gdzie jest ich lotniskowiec?
O, jest, dostał. Widzę jednego.
Ja tylko jego korwetę ten.
Widzę jednego.
Słyszysz?
Co?
A ich lotniskowiec gdzie jest?
Na dole. My mamy u góry, nad wyspą, a oni mają pod.
Nie, no ja widzę tylko korwetę, ale rozwalę tą korwetę, nie?
Jaką korwetę?
To jest statek mały ich, no. <laughs>
Aha, łódź podwodna. Mam nadzieję, że to jest łódź podwodna.
No. To jest korweta. <laughs>
O, a się fajnie z tych torped nawala, nie? Oj, zastrzelili mnie.
Dobra, ja rozwalę ich.
Wolę się zabić już, <laughs> szczerze mówiąc.
Wow.
Punktów nadrobiłem trochę.
Nawalają, spokojnie. O Jezu, super.
Samolocik już na mnie czeka, więc...
Super partia, kurwo.
PO jest taką super partią, że ją wybrali ponownie. O, widzę ci gdzieś tam na morzu.
No lotniskowcy są. Właśnie wylądowali.
A lotniskowca nie widać, wygląda, jakbyś był sam.
Ach, jeszcze zły samolocik.
Widzę zero. Spróbuję go ściągnąć. Kurde, one są za zwrotne. Ja pierdzielę, ty byś widział, ile tu jest desantówek. Jedna.
<laughs> Ja pierdolę, ile ty desantówek. Kurwa jedna.
Znaczy nie, jedną ściągnąłem, o to mi chodziło, a desantówek było z 5.
Dobra, dawaj.
Jest, coś się dymi. Chyba, o! Pięknie, kurwa. Już nie będzie jebania.
Co, zabiłeś coś?
A! Nie, statek rozwalony, już się dymi. Przynajmniej będę z daleka widział, nie?
Oj, coś mnie nawala. Coś niefajnego. Ło. Teraz się ogarnąłem. <laughs> Bo w ostatniej chwili dziób podniosłem.
Ty, gościu płynie! Oni uciekają tym samolotem, statkiem.
No nie dziwię się.
Widzisz to? <laughs> Chyba to nie, co? Czy jeszcze nie? Jeszcze mu poprawić.
Na mapie go już nie widzę, nie?
Aha.
Powinien chociaż na szaro być. To nie już, no.
Też mu poprawię.
To jeszcze mu poprawię. Jakby mu mało było.
Trzeba, nie? Dobijać. Po co ma się męczyć tak wolno to?
Nie bierzemy jeńców.
Wow. Nie, co ty. Po cholerę.
Kurde. Jeszcze ze 3 desantówki mi zostały tam do rozwalenia.
Jo, to nie, to nie, to nie.
Jest, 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 jest. Jeszcze jedną.
Szybko! Aj, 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 aj.
Dobra, dobra, udało się. Ale tam nawala z tego. Nieźle.
Bo rozwaliłem... No, kurwa.
Mam 0 na ogonie. Znaczy, on ma mnie na ogonie.
Masz, no. Teraz... A, bo rozwaliłem statek, dlatego, nie? Byli na statku.
Wlecę w niego! Nie, nie wleciałem. Ale to jest bitwa, daj spokój.
Już koniec prawie.
No, to myślę, że tutaj sobie skończymy. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka i żegna się z wami Trance.
Na razie.
Zdarzył się cud, proszę państwa. Powracamy w wielkim stylu.
<laughs> Nie, no dobra, już tak.
Co z tego, że 2 minuty? Nie! Zabrał moją jedyną broń!
Samolot?
No, <laughs> poleciał sobie w siną dal. A drugiego nie ma. O Jezus. Więc nawet na wojnie zdarzają się cuda. Nie tylko w Kanie Galilejskiej. Dobra, tam są dwa? Dwa.
Czekaj, bo ja minę kładę, nie?
No dwa czołgi się na nas patrzą tym razem.
Ja tam zaminuję, a ten...
No ja też rzucam miny. Weź tego od tyłu, a ja tego z przodu wezmę. Okej, jeden jest. No Jezu! Nie, ja muszę ekspakami zabijać. Bo ja nie dość, że swoich zabijam. Przeciwników owszem, ale swoich i to mnie boli.
Nie, ja wezmę, zaminuję te wszystkie drogi, żeby tak było.
Miałem 8 na 28 punktów powinienem mieć. A mam 14 tylko.
Wiesz, żeby oni nam się nie prześlizgali, nie? To ten, to ja zaminuję.
Ale oni nie mają jak, bo oni tylko przez tą stronę mogą. A nie, w sumie, bo my jesteśmy otoczeni, nie?
No. Dlatego już dwie wieżyczki tam zaminowałem.
Przejmują to.
No sorry.
Ale... Wow.
Ojej, nie.
Widziałem go.
Gdzie?
Jest! Dostał w pysk, nie?
Pięknie.
No, teraz powinniśmy to przejąć.
Musi być. W bunkrze? Ojej.
Jest, jest, jest. Dobra, jest samolot. Idę po samolot i... Mamy jeszcze minutę.
Jezu się przez...
Ale ważne, że wygrywamy, nie? To będzie wygrane. To będzie wielki styl, ty. Nie, zabrał mi samolot. Czemu?
No trance rozjebał. No ja, głupie to było z tymi.
Trans to ty. Ale jak ty to zrobiłeś?
No bo ja postawiłem minę w jednej na drugiej drodze i wiesz, żeby nam...
Uważaj, bo tu miny są.
Dobra, chuj.
Dobra, będę teraz używał ekspaku, wiesz?
Jo, ja to samo.
Po dwa rzucę każdemu czołgowi i niech spada. Nie, to ty pewnie.
To nie ja!
No jak to nie?
Teraz tak. Ale on jest idiotą.
O Jezu. Ty uważaj, Japoniec idzie z tyłu.
Kurde! Ej, nie żyję, weź dołącz tą flagę. Kurde, no.
Staram się, ale on mnie zabije.
No weź to flagę.
Nie!
Ja zaraz, 10 sekund, nie?
No, ale i tak wygraliśmy.
Jo.
Czy nie? Czy jak nie mamy żadnej flagi, to przegramy?
Nie wiem.
Kto wygrał? Tak jest!